Siema, tu Niszczu i witam was na ostatnim odcinku z Metroida. Chyba. <laughs> Mam nadzieję, że się uda tutaj pokonać ostatniego bossa. Idziemy teraz właśnie zdobyć, o, tutaj rakietki. Rakietki zawsze są w cenie, więc rakietki trzeba zbierać. Idziemy pokonać po prostu ostatniego bossa całej gry, ale najpierw zdobędziemy sobie kontener, który nam zregeneruje całe życie, co też jest kluczowe tak naprawdę, żeby przejść tą grę. No, tak jak mówię, wszystkie rakietki trzeba zbierać, nawet jeżeli się dostaje tylko po dwie i tak. Tutaj sobie przejedziemy i tu mamy stwora, a tu mamy kontenerek. I musimy doskoczyć do niego i wtedy mamy. I jego trzeba zostawić na sam koniec gry. Tak, całkowicie, żeby on właśnie zregenerował życie. Tutaj nie wiem, co się wydarzyło. To znaczy wiem, bo mój kontroler coś odmawia posłuszeństwa ostatnio. To mi się bardzo nie podoba. Bo to jest nowiutki, klasyczny. No nowiutki już może nie, bo z rok ma, ale jednak niezbyt dużo używany kontroler NES-a, klasika. I no nie chciałbym, żeby mi się spsuł, a tutaj trochę D-pad, nie wiem, albo szwankuje, albo ja tak za mocno klikam na te klawisze, że po prostu wciska się prawy i górny, albo lewy i dolny, albo lewy i górny, prawy i dolny. To już zależy, co się wydarzy. No ale może ja nie mam wyczucia znowu, jako że tutaj tą serię robiłem tak naprawdę w jeden dzień, dopiero teraz jest taki restart leciutki. O kurczę, tutaj za dużo się działo rzeczy. Po prostu grę przycięło trochę. Dobra, wskakujemy dalej na górę. Śmieszne jest właśnie to, że ostatni level jest połączony z pierwszym. <laughs> Ogólnie to jakbyście sobie zobaczyli tą mapę, to ona jest taka dość ciekawie zrobiona. Dzieli się na te cztery obszary. Dobra. Au. Okej. Przechodzimy dalej.
Tutaj mamy dwie statuetki, które trzeba postrzelić. A jak widzicie te statuetki, no to to są bossowie tej gry i jeżeli ich nie pokonamy, to tych statuetek nie możemy podnieść tak naprawdę, więc najpierw ich trzeba pokonać, potem te statuetki można postrzelić i one pójdą w górę. No a tutaj jesteśmy w Tourian, czyli w ostatniej lokacji tej gry i tutaj próbujemy się nie dać zabić Metroidom. Dobra, co tu opowiedzieć o tych Metroidach, bo to w sumie tak się nazywa gra, a one się dopiero pojawiają na koniec. Jako że dość gry NES-owe mają dość szczątkowe informacje, jeżeli chodzi o lore czy coś takiego, no to po prostu powiem, co te stwory robią i jak się je zabija. Dobra, więc jak widzicie, mogę je zamrozić. I to jest najlepsze, co mogę zrobić. Jeżeli są zamrożone, to 5 rakietek wystarczy, żeby je zabić. To znaczy 5 rakietek wystarczy. To brzmi jak dobra rzecz, ale tak naprawdę 5 rakietek na tym etapie to jest dość duży wydatek. Zresztą tutaj jedna, co teraz poszła, to mnie bardzo jej żałuję, <laughs> że ona wyleciała, no ale trudno. No. I tak, właśnie trzeba je zamrozić, zanim się przyssą. Bo jak się przyssą, to już jest po tobie. Dobra, rozwalmy go. Pokażę wam, że się da. Wtedy one życie dają. O, a ten to już w ogóle mnie zaskoczył tutaj. Dobra, nieważne. A i tutaj nic ostatnio nie idzie tak, jak powinno. <laughs> Jeszcze te Cheeriosy mnie atakują. To są jakieś wybuchy z ostatniego bossa. Jakieś wybuchy, nie wiem, ognia. <laughs> Dobra. <laughs> Ciężko jest. No, co one, zresztą pokazałem wam, co one robią. Przyssą się do ciebie i po prostu ci wysysają całkiem życie, więc to nie jest nic przyjemnego. No ale są na tyle miłe, że tak naprawdę jak dają ci jakąś znajdźkę, to znaczy jakiś przedmiot, to to jest na przykład 20 albo 40 życia i na pewno 20 rakiet. To znaczy na pewno 20, ale nie na pewno, że ci wypadnie. Więc jeżeli ci wypadnie, no to fajnie. Ale też one nie mają tego dropa tak zapewnionego. Tutaj akurat mamy dość sporo szczęścia, bo już tak naprawdę mamy 178 rakietek. Tutaj go możemy przeskoczyć akurat.
Nie będziemy się pchać. Tutaj byśmy musieli go rozwalić. Tutaj musimy postrzelać. Ok, no i mamy 200 rakietek na ostatniego bossa. Więc jakby coś, jakby wam się nie udało, jakbyście zginęli, metroidy by was zeżarły, to nie martwcie się. Respicie się na pierwszym etapie Tourian, wracacie się, zbieracie, no nie, no z 50 rakietek może, 50 rakietek i po prostu najpierw tymi metroidami sobie życie <laughs> regenerujecie, niestety, bo życie, nie wiem dlaczego, ale zauważyłem, że życie jest ważniejsze niż rakietki w tej grze, więc jeżeli brakuje wam życia, to prędzej wypadnie wam życie z potwora niż rakietka, więc regenerujecie sobie życie, a potem regenerujecie sobie rakietki. No, a i tak najlepiej po prostu wczytać save'a, <laughs> znaleźć tego energy tanka i sobie dojść tutaj. Widzicie, 150 rakietek zaczynaliśmy, mamy 200 na ostatniego bossa, to nam w zupełności wystarczy. Tak naprawdę to mamy jeszcze nadmiar. No, tutaj jest taki wściekły atak na mnie. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. No, to znaczy wiem dlaczego, no bo to stara gra, więc no niestety ona ma swoje uroki. No i tutaj mamy takie ścianki, je trzeba rozwalać rakietami. Najlepiej się właśnie do nich przykleić i je tak rozwalić, ponieważ one nie mają dużo, dużo życia, ale mają bardzo szybką regenerację tego swojego zdrowia, można powiedzieć. Dlatego musimy szybko i konsekwentnie w nie naparzać. No i najlepiej tutaj nie skakać ze screw atakiem, tylko po prostu podskakiwać. I tak wiecie, jak najbliżej, bo wtedy najszybciej te rakietki rzucacie, nie? No tutaj nas zaatakował Cheerios, ale i tak się udało. Dobrze, no i już jesteśmy tak naprawdę na przedostatniej. Tutaj musimy uważać, żeby nas, o, nie zaskoczyły Cheeriosy. No i tak po 3 rakietki się da dobić, nie? Trzeba też uważać, żeby nie zacząć strzelać w górę, bo to też jest potem trochę zdradliwe. Tutaj jest tak naprawdę nasza taka ostateczna arena. Tutaj wydaje mi się, że tam powinien się pojawić Cheerios. Nie, tutaj. No i tutaj możemy już obstrzelać to. Postać sobie na Cheeriosie. Tam już jest Mother Brain, tylko niestety ona musi dostać 30 strzałów. Więc jak widzicie, no tutaj może nam się to udać. O, tutaj nas niestety zaskoczył Cheerios 1.
No i to trzeba na spokojnie, no. Tylko tyle. Spokojnie trzeba napastować Cheeriosy tak, żeby je sobie dobrze ustawić, nie? I nie dać się zrzucić tam. Bo jak się tam dasz zrzucić, to to jest trochę przerąbane. Wtedy nie strzelasz do Mother Braina. Może jak ci się uda jakoś tego Cheeriosa tak w dobre miejsce wrzucić, to możesz zamrozić i się nad nim jakby wspiąć na nim. No, tylko że tu... O! Tutaj mnie trochę mnie tu przymroziło. O, właśnie tak. Jednego Cheeriosa jesteśmy w stanie po prostu omijać, a tak to możemy ją obstrzelać. A najlepiej wyczekać, nie? Bo te Cheeriosy to lubią atakować znienacka właśnie. No ale jako że mamy pełno życia, ale też nie przesadzajmy, nie? Wiadomo. Tutaj fajnie można sobie dwa zamrozić właśnie i sobie strzelać. I tak podchodzić trochę też, żeby ten Cheerios jak najdłużej tam leciał jednak. I właśnie nie dać się... O, nie dać się złapać. To ten tutaj najbliżej jest właśnie najgorszy, bo on znienacka atakuje. O, właśnie. Właśnie tak on atakuje. Ona już coraz mocniej miga oczami. Teraz już po prostu zginie. I teraz mamy już timer. Timer, że zaraz <laughs> wszystko eksploduje. Time bomb set, get out of here. Get out of here, man. O, więc tutaj musimy wskakiwać. Najlepiej właśnie teraz odpalić skille na screw attack i to jest właśnie najcięższe tutaj. To wymaga trochę praktyki. Ja też nie jestem w to najlepszy. O, właśnie tak, właśnie tak. No. Trochę czasu mamy, nie? Ale nie jakoś zabójczo dużo. Więc tutaj najlepiej się nie pierdzielić. <laughs> No, może wyjść tak, że zginę. Ale to wtedy po prostu zobaczymy, co się dzieje w takiej sytuacji, nie? Co tam? Jeszcze nigdy tutaj nie zginąłem. To znaczy, bo nigdy po prostu nie chciałem zginąć. Nie <laughs> chciałem zobaczyć tego, po prostu się resetowałem i tyle. O ja. Widzicie, tutaj akurat się zdarzyło tak, że mój pad odmawia naprawdę posłuszeństwa. I to mi się już trochę nie podoba. Trochę mnie to już denerwuje. Nie wiem, co się dzieje z tym padem. Nie robił mi czegoś takiego wcześniej. Teraz mi zaczyna niekiedy patrzeć w górę Samus.
Albo nie doskakuje. Tutaj się pattern tak naprawdę powtarza często. O, tutaj już mamy kolejne i zwycięstwo. Uff, <laughs> myślałem, że się nie uda. No i koniec. Koniec gry. No i jest w kostiumie. To nie jest jeszcze najlepsze zakończenie, ponieważ najlepszym zakończeniem jest w kostiumie kąpielowym w bikini, ale to akurat i tak przyznaję, bawiłem się save editorem, ponieważ no, zapomniałem <laughs> sprawdzić sobie kodu na tym 10. odcinku, więc <laughs> niestety no nie miałem go i wolałem tak to zrobić, niż po prostu kolejny raz przechodzić tamten etap. No i tak to się kończy, tak się zakończyła ta historia i teraz co? Muszę opowiedzieć, czy mi się podobało. Bardzo mi się ta gra, mi się strasznie podobała i to od początku, odkąd w nią pierwszy raz zagrałem, to mi się podobała. Potem, jak już się zaczęła robić trudniejsza, to się zacząłem denerwować tak naprawdę, ale jednak potem jak się na spokojnie siadło znowu do tej gry i no i z mapą, jednak z mapą. Nie byłem i nie chciałem być, nie chcę przeżywać to tak jak inni, którzy jeszcze żyli w czasach bez internetu i to znaczy tak trudnego dostępu do internetu i tego początkującego internetu i po prostu nie było z nigdzie pomocy jakichś tych poradników albo coś, jakieś mapy, bo teraz tak naprawdę z mapą Metroida się gra super, nie? I to ogólnie nawet, no pomijając to, że sobie trochę, nawet nie trochę, a bardzo ułatwiam grę, to z mapą się gra fajnie, bo po prostu bierzesz jakiś cel na daną rozgrywkę, bierzesz sobie i po prostu tam idziesz, patrzysz, co tam się dzieje. Jak coś się nie da przejść, no to szukasz innego celu i tak powoli, powolnymi krokami po kolei sobie wszystko ogarniasz. No a tak to gierka solidna, chociaż no ma te swoje takie nie błędy, ale Takie... Kurczę, jak to nazwać? Coś, co po prostu było takim standardem właśnie starszych gier, takim niedopatrzeniem, brakiem też po prostu miejsca na kartridżu, że tutaj nic nie masz wytłumaczone, co jest czym tak naprawdę. Pewnie <laughs> w manualu jest to napisane w instrukcji, ale no, ja instrukcji nie <laughs> posiadam. Ale na pewno nie jest wyjaśnione, że są jakieś sztuczne ściany albo sztuczna lawa, to znaczy tam fake lava po angielsku, nie wiem jak to po polsku powiedzieć ładnie. No ale dobra, wiadomo o co mi chodzi, jakaś taka lawa, która nie jest prawdziwa. Albo na przykład z metroidami, no to nie, też nie wiem, czy to w instrukcji byłoby powiedziane, że musisz je zamrozić, a potem 5 razy w nie rakietą strzelić, bo inaczej ich nie zabijesz, nie? A tak naprawdę to jest jeden minus tej gry, że do ostatniego etapu bez zamrażającego lasera się nie zbliżaj, bo go nie przejdziesz, nie dasz rady. One cię prędzej, wszystkie te metroidy cię prędzej zeżrą, niż żebyś ty mógł tam przejść i zabić Mother Braina. No nie wiem, może się da szybko przebiec, ale no nie czuję tego, bo byś został chyba z 5 HP-kami na koniec, a jeszcze Cheeriosy cię atakują w Mother Brainie, więc dla mnie wydaje mi się to niemożliwe. No ale tak to ogólnie gierka super i jeżeli ktoś by chciał zacząć sobie w retro gry grać, to tak naprawdę polecam najpierw to sobie zagrać. Tak przecierpieć początek, nabrać doświadczenia, nabrać takiego zręczności w palcach i potem już się tylko cieszyć grą. A tak szczerze mówiąc, no to jest już moje, no powiedz, czwarte albo chyba piąte przejście gry. Bo wiadomo, jako że tutaj nagrywam wam to, no to chcę to sobie też przetestować czasem. Nie chcę tak na żywo wszystko przechodzić, odczuwać, tylko sobie sprawdzić to najpierw i jakoś to w godny sposób przejść, a nie żeby się z czymś męczyć i jeszcze przy okazji wkurzać. Więc no jak już to poprzechodziłem parę razy, to naprawdę super i tak super się mi w to grało, nie? Kolejny raz. No, coraz więcej po prostu doświadczenia, też coraz przyjemniej się przełazi przez jakieś etapy. Potem na przykład tutaj teraz mogę wam pokazać, że tu jest New Game Plus, tylko czekajcie, bo mi się kontroler wyłączył. New Game Plus. Przy dobrym i najlepszym zakończeniu zmienia ci się postać.
Na Samus bez zbroi po prostu. I teraz co? Patrzcie. Wysokie skoki są. Kula jest. Bomby są. Screw attack jest. Jakbyśmy startowali od początku, to ta postać by miała chyba pomarańczowe albo żółte włosy. Ma zielone, więc Varia Suit. Timer jest zresetowany, więc teraz fajną uber postacią, lodowe strzały, długie strzały. Uber postacią idziemy bez life kontenerów i bez rakiet. Ale zdobywasz jedne rakiety. Z Kraida masz 75, z Ridleya masz kolejne 75 i tak naprawdę jesteś w stanie tę grę przejść w godzinę. No super, dlatego polecam sobie przejść, a potem jeszcze raz spróbować przejść. Widząc mapę, trzeba poszukać po prostu jak najszybszego przejścia do bossów i przejścia do ostatniego i zabicia go. I jesteście to w stanie zrobić. Ja to zrobiłem po pierwszym przejściu tej gry sobie jeszcze na szybko ogarnąłem ją w godzinkę. Niestety no zapisu nie mam, no bo to sobie testowałem. No dobra, no to właściwie skończyliśmy już Metroida. Następną grą, jaką będę grał na NESie, to jest Castlevania. Tutaj przypominam wam, że zostawiłem sobie prawo do olania gry, jeżeli mi się ona nie spodoba, a Castlevania raz ją przeszedłem, ale to było na emulatorze i to jeszcze w tym emulatorze mogłem sobie tak jakby cofać czas, więc zobaczymy, czy Castlevania mi podejdzie jako gra i zobaczymy, czy w nią będę grał. No ale to już na następnych odcinkach. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego.